Najczęściej jednak mały świadek koronny, wywodzący się z grup przestępczych, zostaje nim w momencie, kiedy sam jest oskarżonym do tych samych czynów, o których również zeznaje i może skorzystać z tak zwanego nadzwyczajnego złagodzenia kary.
Przestępstw.
O tym właśnie mówi artykuł 60, paragraf 3 i 4, stąd tak zwana 60, mały świadek koronny, no powszechnie zwany kapustą, kapusiem, prawda, i inne różne dookreślenia, które pochodzą oczywiście z grupy przestępczej. Tak więc najczęściej jest to też członek grupy przestępczej, który również siedzi w areszcie i czeka na swój wyrok, złagodzony odpowiednio o te swoje zeznania, które składa najpierw przed prokuratorem, a potem przed sądem.
Mhm.
Mam pytanie, jeśli chodzi o motywację, zarówno tego dużego, jak i małego świadka, no bo jest to gdzieś tam takie ciekawe dla mnie, jeżeli ktoś prowadzi jakiś tryb życia, decyduje się przez ileś tam lat prowadzić i wciągać swoją rodzinę i tak dalej, co sprawia, że przychodzi nagle jeden dzień, on się budzi rano, a ja nie wiem, sprzedam wszystkich, przepraszam, ale to takie określenie mi się nasuwa do głowy. Czy na przykład może to jest tak, że on czuje, że już mu się sypie grunt pod nogami, zaraz ma jakiś cynk od kogoś, że niedługo <laughs> będzie oskarżony, więc on chce wyprzedzić przebieg zdarzeń i jednak mówi, będę sprytniejszy, zgłoszę się, żeby wsypać kolegów. Bo trochę mi tutaj coś się nie zgadza. Jeżeli ktoś się decyduje od początku na taki tryb życia, to co sprawia, że nagle się staje trochę w cudzysłowie aniołkiem? Nie, nie, nie rozumiem. <laughs> Może pani wyjaśni.
Nie wierzysz w wyrzuty sumienia takiej osoby, tak?
Nie, w ogóle, to już wyrzuty, absolutnie.
Myślisz, że to jest wyrachowane jednak, tak? Gabrysiu, tak jest?
Wszystkie te rzeczy, o których wspomniała Pani, to jak najbardziej mają miejsce. To znaczy są zazwyczaj jest to moment, kiedy on już jest zatrzymany, więc to nie jest tak, że o, dzisiaj sobie pójdę, nie wiem, na komendę, złożę zeznania odnośnie moich kompanów.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.